Jaki jest typowy przebieg cykl związku osoby unikającej? Dzisiaj na kanale unikowy kropka p l. Następnie przychodzi faza odrzucenia. Osoba unikająca znalazła wadę, usprawiedliwienie totalnej niespójności u partnera, której potrzebowali, aby usprawiedliwić swoje lęki. I mogą nagle, niespodziewanie zakończyć związek. Albo na przykład powoli zacząć się wycofywać, co jest znacznie, znacznie rzadsze. Nagle, ni stąd, ni zowąd zaczynają się oddalać. Zmienia się im wyraz twarzy, gdy cię widzą. Przestają okazywać ciepło i czułość. Zwykle partner osoby unikającej czuje to całym ciałem na poziomie świadomym i nieświadomym. Mogą to robić, mając nadzieję, że partner będzie tym, który zakończy ten związek, aby osoba unikająca nie musiała wyglądać na tą złą. Albo mogą nagle zerwać relację, odciąć się totalnie, dezaktywować emocje. Biorą swoje uczucia od partnera, tłumią je, zakopują głęboko i uciekają. To może być dla partnera totalnie szokujące, zwłaszcza przy nagłej decyzji, ponieważ osoba unikająca zwykle nie podaje albo podaje mało wyjaśnień tego stanu. Dlaczego związek się kończy? To są bardzo niejasne wymówki typu nie mogę dać ci tego, czego potrzebujesz, nie jestem gotowy na związek, po prostu nie jesteś tą osobą, zgasła we mnie iskra, zniknęła chemia. To są bardzo mgliste, niekonkretne wyjaśnienia. Weź pod uwagę, że pochodzą one od osoby, która nie zastanawia się w tym momencie nad swoimi uczuciami, wtedy, kiedy jej lęki są striggerowane, wyzwolone. Takie osoby biorą swoje emocje, zakopują je i odmawiają przemyślenia, więc bardzo trudno jest im wyrazić swoje uczucia, gdy nie są skłonni nad nimi reflektować. Ponieważ osoby unikające bardzo boją się odrzucenia, myślą, że ich partner powinien po prostu wiedzieć, co czują i czego potrzebują. To nadal będzie dla ciebie szokujące, ponieważ znaleźli powód, aby uciec z relacji wtedy, gdy ich lęki zostały wyzwolone. A oni dokładnie właśnie nie czują się bezpieczni z partnerem, który jest kochający, troskliwy i emocjonalnie dostępny. To właśnie wyzwala ich lęki. Osoby unikające mają niską samoocenę. Czują, że nie są wystarczająco dobre dla kochającego partnera. I to tylko kwestia czasu, zanim zostaną odrzucone, więc bezpieczniej jest być tym, który pierwszy porzuci, niż ryzykować, że same zostaną porzucone w niedalekiej przyszłości, bo to będzie bardzo, bardzo bolesne, być może nie do zniesienia. Kiedy osoba unikająca odrzuca, myśli tylko o sobie. Nie myśli o bólu i cierpieniu, jakie zadaje swojemu partnerowi, ponieważ są tak niepewni siebie i swojego wewnętrznego ja, Że mogą myśleć tylko i wyłącznie o swoich własnych potrzebach, pragnieniach, lękach i uczuciach w danej chwili. I nie próbują celowo cię zranić, ale też nie robią nic, by nie zranić ciebie. Ponieważ biorą swoje emocje i tłumią je, zakopują, zakopują też dostęp do swojej własnej empatii. Partner, który został odrzucony, może być we łzach, zraniony, a osoba unikająca pozostaje zimna jak kamień. Albo może pokazać tylko odrobinę emocji, ale nie będzie za tym stało wiele, a tym bardziej wiele słów. Nadal będą to tylko pewne niejasne skojarzenia, wymówki, bez żadnej prawdziwej rozmowy. To jednostronne odrzucenie jest szokujące, absolutnie niszczące i traumatyczne. Po fazie odrzucenia czasami pojawia się czwarta faza, która jest tak zwaną fazą okruszków lub nawet fazą ponownego zapalenia się relacji. W sytuacji, gdy partner, który został odrzucony i przechodzi w fazę braku kontaktu z osobą unikającą, nie pisze, nie goni za nią, nie błaga, nie prosi, tylko po prostu milczy. Osoba unikaj- unikająca na początku odczuwa ulgę, ponieważ nie czuje już presji, by być emocjonalnie dostępną. Nie jest już naciskana, by być wrażliwą wobec tej osoby. Nie czuje presji, by dawać z siebie więcej, niż jest w stanie to zrobić. Może nawet w niektórych przypadkach natychmiast przeskoczyć do następnej relacji. Czuje ulgę. Jednak po pewnym czasie zaczyna się zastanawiać, dlaczego były partner jej nie goni. Dlaczego partner nie próbuje jej odzyskać. Ostatecznie ta ciekawość prowadzi do uczucia straty. I teraz, gdy ich lęki są już stonowane, zakopane i czują się bezpieczniej, pozwalają sobie na to, by tęsknić za partnerem i za korzyściami, jakie z nim wiązali. W tym momencie często osoba unikająca zaczyna wysyłać malutkie sygnały. Polubienia postów w mediach społecznościowych, czasem wysłanie krótkiej wiadomości w stylu hej, co słychać? W większości przypadków chodzi osobie unikającej o sprawdzenie, czy ten były partner nadal chce ich i czy nadal jest dostępny. I jeśli były partner połknie haczyk, to potwierdza to osobie unikającej, że nadal ma ją w zasięgu. Nadal ma w zasięgu swojego byłego partnera jako opcję. W niektórych przypadkach osoby unikające rzeczywiście żałują rozstania. Na tyle, że chcą ponownie wejść w związek i wzniecić go. To może być pozytywne, jeśli osoba unikająca naprawdę chce się zmienić.
Ważne jest, czy będzie chodzić na terapię, czy jest zaangażowana w zmianę swojego zachowania, czy wykazała się samorefleksją. Jeśli tak, to może to prowadzić do znaczących zmian. Ale jeśli jednak tylko żałują i chcą wrócić, zamiatając wszystko pod dywan, to najprawdopodobniej cała sytuacja powtórzy się od nowa, ponieważ te same niezagojone rany, te same wyzwalacze i lęki tam nadal istnieją i ostatecznie zostaną ponownie wyzwolone w drugiej, trzeciej, czwartej próbie wskrzeszenia tego samego związku z tym samym partnerem. Osoba unikająca może jednak zmienić się i zakończyć ten cykl, gdy stanie się świadoma siebie i zaangażuje się w pracę nad sobą, co powinno obejmować do, przede wszystkim terapię z licencjonowanym psychoterapeutą. Ale jeśli ty byłeś kochającym, konsekwentnym partnerem, a osoba unikająca zakończyła związek bez wyjaśnienia, to nie obwiniaj się. To nie jest odbicie ciebie, to odbicie jej, to odbicie niezagojonych ran osoby unikających związanych z przywiązaniem, a także jej charakteru. Oczywiście istnieje także pewna odpowiedzialność po stronie partnera, bo no, rozstania się zdarzają i czasem są po prostu potrzebne. Ale odrzucenie nie jest normalnym rozstaniem, bo nie ma w nim komunikacji, nie ma w nim zrozumienia i nie ma w nim ani krzty empatii. Jest tylko ból, cierpienie i zgliszcza po obu stronach, ponieważ osoba unikająca cierpi podobnie jak odrzucony partner, ale z powodu umiejętności ukrywania uczuć i chowania ich głęboko, bez możliwości dostępu, nie możesz tego widzieć, nie możesz tego zobaczyć. Do zobaczenia.